Taki dobry początek serwera, jak tu pół mapy wydupiło.
Na czym to uruchomiłeś?
Bo ja wiem. Oni się biją. A działa właściwie plugin? O, działa.
Czyli co to jest za plugin?
A to nie jest lag! To jest spawn protection!
<laughs> Kamil.
No tak!
Dobra, skąd ty masz takie rzeczy, młody?
Link... Co to jest za potionka, bo ja mam po angielsku, to nie rozumiem.
Ma dropy...
Effects, okej.
Czy wy się tam nawalacie?
Ile masz HP, Darek?
Cały.
Jak całe.
No cały.
Ja już pół motyki nie mam.
Co wy zrespiliście i skąd wy to zrespiliście?
Co to jest?
Dziwko, co jest? Co jest, Kamil? No co jest? Co jest? No walcz, taki cwany byłeś, no dawaj.
Ale mogłeś nie respić tych.
No teraz te hoglinsy musisz wybić, gościu.
Ja sobie idę.
O, normalna mapa. Przynajmniej nie widzę gdzieś czanka uwalonego na 40 części.
Pierdalam się.
Zaznacz cały świat Editem i wykasuj trawę.
No i zaczął bez nas, patrz na to. Kolejny.
Nie, to Kamil zaczął, o! O! To jest bardzo ważne. Co ty robisz, gościu? Weź to k***a postaw. Co ty robisz? Lecisz? Ty k***o.
What the fuck?
No, zabiłeś? Dobra. Ej, k***a, bo tutaj była fajna rzecz, no dawaj już. Chcę mieć cały czas. Krystian, no dawaj głowę. No daj to.
<laughs> Już puchnie mi głowa
<laughs>
To jest!
od was. <laughs> Głowa mi puchnie po prostu.
A czemu on w ogóle nas nie atakuje? On jest jakiś zepsuty, czy co? Co jest?
Zabił sobie. Oj. No to...
O, taki debil.
<laughs>
On bije! Huhu.
A ty masz strzałę, Krystian.
No ja definitywnie mam strzałę, nie wiem, w boku?
W dupie w sumie.
W boku. <laughs> Mam w biodrze właściwie.
W biodrze.
Dobra, jazda.
O.
Dobra, jazda. Kamil, powiedz coś, cokolwiek, no.
Dobra, znamy cel, jedziemy, tak.
Coś.
Dobra, jazda, jazda. On mnie uderzył.
Panda.
A może nie respmy mobów z tego, bo może wie.
Czemu ja same jajka dostaję? Blaze'a i...
Dostałem barierę.
<laughs> Użyj.
O, dostałem.
Mogę was trollować? <laughs>
Co jest haska? O, do kogo? O, do mnie to idzie. Czemu ta panda fikołka zrobiła? Co ty robisz? Zwolnij, pando. Czy ktoś może sprzątnąć to ścierwo, co za mną idzie?
Ale jest problem, nie? Bo dosyć szybko się EQ zapełnia.
Dość szybciutko. Taki randomowy drop, jakbym, nie wiem. O, jest miecz. Chodź ty gnojku.
Muszę się wypróżnić.
Co zrobić? Ta trawa jest zbyt OP. To będzie za szybki odcinek.
Ta trawa jest właśnie dobra.
Tak mega wciul OP.
Tylko jakby jeszcze dropiło to, co by się przydawało. O, Totem of Undying.
Koleś ma cheaty. Nie, ta trawa jest zbyt OP. Przecież my skończymy ten odcinek szybciuteńko.
Ale jakby nie patrzeć, nie dropnęło mi jeszcze żadne narzędzie, które by mi się mogło przydać.
Czemu nie mogę tego postawić? Czemu ty masz command blocka w ręce? What the fuck?
<laughs> Bo dropnął mnie.
A wszystkie klocki to wszystkie, no nie dawaliśmy <laughs> jakichś tam specjalnych, żeby wywalić. Powinniśmy przynajmniej. Jasna dupa, co ty masz na głowę smoka?
26 koksów.
Ha.
Holy shit.
OP.
<laughs>
P.
To ja już będę nie jeść nawet.
Ale wiesz, że jak się wywalisz, to będzie wstyd totalny.
Gościu, mam dwa paski życia. Jestem przepotężny. No w ogóle zbroje nie dropią, ale takie prawdziwe zbroje, wiadomo o jakie zbroje chodzi, nie jakieś tam diamentowe śmieci. O to chodziło. <gasps> To już ja już skończyłem grę, już tak naprawdę postawiamy portal do endu i tyle, no bo ja już mam wszystko.
Żartujesz.
No ja już mam zbroję najlepszą całą, nie?
Ale już myślałem, że masz itemki na portal.
A to na portal, to mówię, że trzeba zbudować portal i lecimy, nie? Czy muszę jeszcze zrobić sobie tego crafting table'a, nie? O dziwo to jest bardzo trudne, bo nie dropi mi drewna żadne.
Ja mi za dużo właśnie.
A no w ogóle drewno nie dropi, na pewno nie usunąłeś drewna z dropu?
Nie, dropło mi właśnie.
Netherite Sword, OP. O, wypadło mi Diamond Ore.
Dobra, to się przyda zdecydowanie.
To jest problem, jak je wykopię, no to wiadomo co będzie.
Sobie przypomniałem, że w sumie branie jedzenia ze sobą będzie dobrym pomysłem.
Nie, no po co ci jedzenie, jak masz stack koksów w sumie?
Ty masz.
A few moments later.
Nie wiem, może zebrałeś, ale o tym nie wiesz.
Definitywnie nie. Zapalniczka by się przydała, bo ten serwer będzie ladżył. Jezu, jaki backroll. Panda, zwolnij, co ty robisz?
Ten ciśnie na tej trawie.
<laughs> Musimy zablokować trawę, to jest za OP.
To już jest za późno, to już zostało wykopane.
Niestety. Nie mamy pereł w ogóle, nie? O, mam portal frame'a. <laughs> 4 tylko. 4 portal frame'y do endu.
Wystarczy.
Niestety nie.
<laughs>
Szkoda. No to myk do endu. Najkrótszy odcinek.
Ale 3.
A, zajarzyłem, że krzywo postawiłem. To jest problem, bo jeden portal źle ułożyłem. Tam trzeba dokładnie układać.
To ja mam jeszcze 22, to postawimy na nowo.
Co? What the fuck? Nie, nie, właśnie nie można tak, bo krzywo je układasz.
Tak? Serio?
No, trzeba pod kątem je układać.
Coś tam 12, no to masz, to się baw, nie? Ty wiesz jak.
Niestety wiem. To mnie boli. Dobra, to powinno zadziałać. Wkładaj!
To zabrzmiało trochę źle.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
To jest to dobre? Chyba tak.
Tak, ten. Tamten drugi jest niedokończony, bo mi się nie chciało i zepsułem. Perły.
Darek, nie. Proszę cię, nie.
Nie mam ostatniego bloku!
<laughs> Nie mogę z wami. O, nie, nie, nie. <laughs> Nie! O, o, totem mnie uratował. Co jest? WTF.
To zabawa!
Potrzebny mi totem. <laughs> Czy ktoś miał dodatkowy totem?
Chodź tu, Kamil!
Zostaw mnie.
<laughs>
Mamy jeszcze 3! Come to play!
Let's get some fun!
Mam.
Ale nie miałeś szczęścia, że mi jednego obsydianu zabrakło, bo sobie źle postawiłem. Czy obsydianu bedrock.
Ale de facto mógłbym się w dół wykopać. Także plan jeszcze do poprawy, do poprawy jest.
Jest to trochę prawdy, ale jeszcze zginie.
Nie.
Postawcie te perły!
A mogę debug stickiem rozwalić. O
Gdzie my jesteśmy?
Ma ktoś łuk?
<laughs> Jaki bejter! A właśnie, bo nam potrzebne łuki, by to rozwalić. Aha.
Dlatego chciałem fajerwerki, bo można byłoby tam podlecieć, nie? Ła!
Strzały mam, ale...
Co jest?
Po co ci fajerwerki, jak zginiesz?
Co za bob.
<laughs>
Co za bob.
Wytyfy!
Ja nie wiem, po co ci te fajerwerki.
Co za bob. Bob budowniczy.
Wszystko rozpierniczy.
Ja chcę moje itemy.
Ale ty w ogóle zbroi nie założyłeś, wiesz o tym, prawda?
Miałem zbroję.
Ale tą słabą taką.
Miałem z netheritu wszystko.
No nie, nie miałeś właśnie.
Oprócz czapki.
Ze złote nogawice.
A to one chyba tam leżały sobie tylko w eku.
No nie miałeś ich na sobie przypadkiem? Tak mi się kojarzy.
Kojarzy mi się, że miałem ubrane z netheritu wszystko.
Co to było?
Where are my items? Czy ty Dobra, tu są.
<laughs>
To nie, to nie, to nie, to nie. Miecz, kurde, wywaliłem.
Ty coś mnie bije, a to oddech smoka. O Jezu, za zero? Serio? No ale useless.
<laughs> What the fuck? Ma ktoś łuk, drewno, cokolwiek?
Shit item.
Mam zapalniczkę, wow.
Ja mam strzały, ale wiesz jak jest.
Teraz drewna nie mogę znaleźć. Kamil.
<laughs> Co za Bob.
<clears throat> Okazuje się.
Let's have some fun.
Dawno nie używałem tych, okej? Tych.
Pereł, rozumiem.
Pereł, dokładnie. I zaskoczyła mnie ich fizyka.
<laughs> Fizyka pereł cię
<laughs>
Absolutnie.
zaskoczy.
Spodziewałeś się, żeby nie zlecić, tak?
No myślałem, że poleci trochę wyżej, ona nagle sobie zaczęła spadać.
Skoro już tam jesteś, to o to jest dobra okazja.
Gdzie jestem?
Ej, smok jest zbugowany, nie zadaje mu obrażeń, no jakiś zepsuty jest.
Coś się leczy.
A, bo na te gówna, no tak. O Jezu, jak ja zginę, to... O!
Ma ktoś nici? Przynajmniej?
Nie? Ale na szczęście przeżyłem na jednym serduszku dzięki bardzo ważnemu itemowi. W ogóle dziwne, że ani raz łuk chyba nie dropnął, tak by się nad tym zastanowić. Nie? Wszystko dropi, strzały, <laughs> bloki diamentów nawet.
<laughs> Rare item. Dosłownie. No ale nie, no, taka essential thing, nie? Po co? Po co podstawowa rzecz?
Nawet bloki, nawet command bloki dropią, ale łuk? Po co ci to?
Coś czego używa?
Możesz sobie za command blokować.
No, command block jakby działały, no tam sobie wpisał, że mi łuk dało, nie? <laughs> Proste.
Jeszcze z fajnymi enchantami.
No infected bloki nie działają normalnie.
Tu smok sobie siedzi o przy nas, tak po prostu.
No i nic nie możemy mu zrobić, fajnie, nie?
Jump boost, resistance czy haste? Nie no, resistance.
No daj siłę, nie?
<laughs> Nie ma.
Nie, hejsta daj, bo i tak kopiemy.
Właściwie.
A to będzie jedynka.
No trudno, dawaj co się da. Nie? Mam hejsta? Nie odczułem.
<laughs> No mówię, walka o przetrwanie będzie, tylko by łuk mieć. O, przysiada, on dokuje.
Zawsze coś.
Ała, gryzie.
Trochę wyżej.
O kurde, no to dead.
Co? Coś zrobił. Ej, co jest
Eventually.
Tak na wszelki wypadek.
Ale strzały.
Bo ty wyrzuciłeś z pretekstem, że będą niepotrzebne.
O kurde.
Ale ci dupną, chyba zginiesz.
O w mordę.
<laughs>
A ja miałem elitrę teraz, czemu jej nie użyłem?
Czemu perełek nie użyłeś?
Tego akurat nie miałem.
Sims? Ej, no poważnie strzały nie trafiły. Przecież tyle rodzajów strzałów w tym durnym Minecrafcie. No co wyście, na pewno zaprogramowaliście strzały, że dropią, czy może nie dropią jednak?
Wszystko dropi.
Wiesz, co jest zabawne? Strzała jest jedna, tylko po dwukropku są dalej. A my dropimy konkretny item.
No to musicie wypisać wszystkie.
No.
<laughs>
O kurde.
Myślę, że zdążyło mi się HP zregenerować.
Oczywiście odcinąłeś jeden klocek. No i że ci koksy dropią, to zjedz koksa, nie?
A nie wiem, czy dolecę. O, doleciałem do jednego. To niebezpieczne jest lekko.
O kurde, ale mnie zaraz wydupił. Nie wydupił, no. Nie no, come on, no głupie strzały tylko, no to są jakieś jaja, no oni to specjalnie chyba zrobili programiści.
O, dobra, jeden z głowy. Ała, to bije.
Kamilu, to pójdzie po twojej wypłacie.
Nie.
Że co?
No te strzały pójdą po twojej wypłacie, gościu.
Ale jeśli coś równa się 0 i coś chcesz odjąć, to ja się na minus wyjdę, halo.
<laughs> Jeszcze tam musisz zapłacić za to.
No to będziesz musiał nam zapłacić, no to chyba oczywiste.
<laughs>
<laughs> No chyba nie.
Tak działa prawo dżungli.
Dobra, kolejne zdjęte. Jeszcze jeden, tak? <gasps> O, myślałem, że ci we mnie... Aha, spadłem, dobra, nieważne.
Co to jest za blok?
Kamil.
<laughs> Co za bob.
<laughs> Ej, ale zniszczyłem ostatni ten, ja się czuję bohaterem już.
Co za bob.
Wow.
O Boże.
<laughs> Chciałem Kamila wysadzić, a on miał
Co jest?
Co za typ.
koksa. <laughs>
Co za typ.
S? <laughs>
Ja też mogłem wziąć koksa. Nie.
Kamilu, masz bardzo słabego spota.
Uważaj, że mu HP schodzi, jaki spot.
On ci zaraz wydupi.
Się troszeczkę drewno pali.
Albo ja jego.
O kurde, no dobra, tak się bawimy.
Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Leży. S, gierka. <laughs>
O, 68 level.
To możemy zrobić napisy końcowe. Hops.
Co? Nie robimy napisów końcowych, Kamil, posrało cię?
Ej, teleport nie działa.
Słyszałem, że ktoś upadł, sobie ryj rozwalił.
O, o, o!
Cyk.
Teleportowałem was gdzieś, ale nie wiem gdzie. Czemu ja was nie widzę? What?
No zlagowany serwer, naprawdę on jest.
Ja nie mogę cię bić.
U mnie cię nawet nie ma na tym. Shift B. Wytyfy.
No ja cię właśnie biję.
Okej. O, wszedłem do portalu teraz. I wyszedłem z portalu.
Why you can, but we can't.
A, rozumiem, weszliście do portalu i wam zafrizowało.
No.
Ta. Ja wiem, jak to naprawić.
Ta, to mi też się samo stało.
Uła! To działa. Aż za dobrze.
Coś ty zrobił tutaj.
<laughs> Wytyfy, ja po podłodze biegam. Wytyfy. Co się dzieje? Ja bunny hopuję.
Dobra, gdzie jest to, co chciałem pokazać Kamilowi, bo to jest bardzo ciekawe, o dziwo. Coś nowego w Minecrafcie to było. Patrz, Kamil.
Czekaj, idę do ciebie, nie zeskak... O, a faktycznie ciekawe, no.
Ale oni są nowi, nie? No nie uciekaj, co ty robisz?
Co jest, kurde?
Walcz, Kamil!
<laughs> What the fuck?
Walcz z nimi! Zrób to! Czemu uciekasz od nich?
Czyli ogólnie cel zakończony, mamy nagranie. Prawda?
Co? Mam nagranie? Na co to nagrywałeś?
Znaczy wy macie.
My mamy nagranie? My coś nagrywaliśmy?
Tak?
Tak?
Nie wiem.
Czyli zapomniałem włączyć nagrywania? What the fuck? O, to do mnie idzie, aha! Dobra, to na tyle chyba z tego wszystkiego, nie? Tak więc, to na tyle w tym odcinku, tak sądzę. Był on naprawdę dziwny i troszeczkę łatwy, ponieważ trawa to trawa. Więc jeżeli macie pomysł na jakiś plugin, taki prościejszy, bo nam się zbytnio nie chce, pamiętajcie, to napiszcie w komentarzu. A na ten moment ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć!